Zatonięcie Starego Lasu. Serce starego lasu, niegdyś zielone, teraz pociemniało i usychało. Liście opadały, drzewa chyliły się, rzeki zmieniały w spękane koryta. Magia opuszczała święty gaj, grożąc odcięciem korzeni magii od świata. Była to klątwa złego nekromanty Morwena, pragnącego osłabić Królestwa Światła. Wśród elfów leśniczych panowała rozpacz. Młody Elias, jeden z najzdolniejszych, czuł ból umierającego lasu. Wiedział, że jego umiejętności nie wystarczą. Słyszał opowieści o akwawieszczach, humanoidalnych, płynnych istotach z ukrytych jezior i rzek, znających przyszłość z ruchów wody. Mówiono, że strzegły kryształu źródeł, artefaktu o niesamowitej mocy, zdolnego przywrócić życie. Lecz akwawieszczowie byli nieufni, ich lojalność pozostawała tajemnicą. Elias wiedział, że musi ich odnaleźć i przekonać do pomocy ją. Wyruszył w głąb wysychającego lasu, kierując się nikłymi śladami i szukając miejsc, gdzie woda jeszcze szemrała. Po dniach podróży dotarł do zaginionej oazy, niewielkiego jeziora, którego wody nadal lśniły tajemniczym blaskiem. Gdy zbliżył się do brzegu, z tafli wody wyłoniła się postać. Była półprzezroczysta, zbudowana z płynnej materii, a jej oczy świeciły delikatnym, błękitnym światłem. Była to Naja, jedna ze starszych akwawieszczów. Jej głos rozbrzmiał w umyśle Eliasa jak szum strumienia. Dlaczego zakłócasz nasz spoczynek, elfie? Wasz świat umiera, bo zapomniał o równowadze. Jej. Elias opowiedział o klątwie Morwena, o umierającym lesie i strachu. Błagał o pomoc i ujawnienie miejsca kryształu, źródeł. Naja obserwowała go. Zwój burzy. Kryształ źródeł. Mm. Zawsze musicie polegać na artefaktach, zamiast pielęgnować naturę. Lecz my nie zapomnieliśmy o was, odpowiedział Elias. Jeśli las umrze, umrze też część waszego świata. Pomożecie nam? Naja westchnęła. Miejsce kryształu jest święte, ale widzę w tobie iskrę nadziei. Pokażę ci ścieżkę, lecz twoja próba dopiero się zaczyna. Kryształ nie odda swojej mocy tak łatwo. Im. Elias poczuł ulgę. Wyruszył z Nają w głąb jeziora, by odnaleźć serce wody i ocalić las.